Musk oskarża Komisję Europejską o szantaż. Jego zdaniem Bruksela miała mu zaproponować tajne porozumienie w sprawie wprowadzenia cenzury na portalu X w zamian za nienałożenie przez Brukselę grzywny. Uważajcie, bo według Muska inne platformy internetowe już zaakceptowały ten układ. Maksymilian Maszenda.
Elon Musk kontra Unia Europejska. W tle cenzura, zakulisowe negocjacje i ogromne pieniądze.
La Commission a informé X.
Komisja poinformowała platformę X, że naruszyła rozporządzenie w sprawie usług cyfrowych w trzech obszarach.
Komisja Europejska przekonuje, że oczywiście i jak zawsze chodzi tylko o przestrzeganie prawa i dobro wszystkich użytkowników w Europie. Amerykański miliarder opisał jednak, jak faktycznie wyglądały negocjacje z urzędnikami w Brukseli.
Komisja Europejska zaproponowała X nielegalne, tajne porozumienie. Gdybyśmy po cichu cenzurowali wypowiedzi, nikomu o tym nie mówiąc, nie ukaraliby nas. Pozostałe platformy zaakceptowały tę umowę. X nie.
W efekcie zamiast na umowie skończyło się na groźbie gigantycznych kar finansowych dla firmy Elona Muska. Unijni urzędnicy mogą też nakazać platformie zmiany w funkcjonowaniu. Wszystko to oczywiście w imię słynnej praworządności.
Ja nie zostawię tej sprawy. W najbliższy wtorek nasza grupa ma spotkanie z Ursulą von der Leyen. Ja będę ją o to pytał. Co więcej, będę żądał debaty z zaproszeniem Elona Muska do Parlamentu Europejskiego, aby podzielił się swoją wiedzą.
Musk, miliarder, właściciel m.in. platformy X, czyli dawnego Twittera, po tym jak przejął cyfrowego giganta, zapowiedział zniesienie cenzury. Odblokował wiele kont należących do zwolenników prawicy, w tym byłego amerykańskiego prezydenta Donalda Trumpa, którego popiera i wspiera finansowo w nadchodzących wyborach.
Musimy chronić wolność słowa, a ma ono tylko wtedy znaczenie, kiedy ktoś, kogo nie lubisz, mówi coś, czego nie lubisz. Jeśli chodzi o cenzurę, to ci, którzy ją wprowadzają, powinni pamiętać, w jakim momencie obróci się to przeciwko im samym.
Musk coraz częściej jest celem ataków środowisk lewicowych, także w Europie. Jego zarzuty pod adresem Komisji Europejskiej o zakulisowe działania brzmią wiarygodnie, patrząc na ostatnie lata funkcjonowania unijnych struktur.
Na co dzień to oni mówią, że są zwolennikami praworządności, demokracji i wolności debaty. A każdy z nas, kto korzysta z mediów społecznościowych, widzi, jak to wygląda i widzi, że oni tak naprawdę marzą o jednym. O cenzurze i zamordyzmie. Musimy z tym skończyć.
Szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen przynajmniej na razie nie odniosła się do sensacyjnych zarzutów Elona Muska. Jest zajęta staraniami o kolejną kadencję w Brukseli.
Po skandalu szczepionkowym w czasie COVID-u, po Brexicie, po katarskim skandalu łapówkowym, po oszukaniu prezydenta w sprawie kamieni milowych, po zawłaszczeniu prawa europejskiego kosztem państw członkowskich, von der Leyen nie zasługuje na reelekcję.
W najbliższy wtorek Ursula von der Leyen chce spotkać się z należącymi do grupy europejskich konserwatystów i reformatorów europosłami Prawa i Sprawiedliwości, by przekonywać ich do poparcia jej kandydatury.